Dolny Śląsk po raz kolejny znalazł się na pierwszych stronach portali internetowych. Niestety, najnowsza wieść z tego regionu budzi wśród internautów tylko jedną reakcję – szok. To, co miało miejsce w okolicy Legnicy i Lutomii Górnej, budzi przerażenie. Mieszkańcy nie mogli zrozumieć, dlaczego to się stało. Dolny Śląsk to miejsce, w którym doszło do sytuacji wymagającej długiego śledztwa i współpracy różnych służb. Chodzi o brutalne morderstwo matki, którego dokonał z niewyjaśnionych przyczyn jej własny syn. Ta sytuacja wpłynęła nie tylko na rodzinę mordercy i zamordowanej, ale i rzuciła cień strachu na całą okolicę. Większość zastanawia się i dalej plotkuje, tworząc powody, dla których mężczyzna zdecydował się na tak tragiczne kroki. Prawda jest straszna. Bezlitosny matkobójca dla telewizji Teletop Sudety Świdnica w sprawie zabójstwa komentarza udzielił prok. Marek Rusin. W Lutomii Górnej w jednym z domów ujawniono zwłoki dwóch kobiet, pięćdziesięciosześcioletniej mieszkanki tego domu, oraz drugiej kobiety w wieku około czterdziestu lat. Kobiety te posiadały rany kłute i cięte na ciele, w szczególności na brzuchu, klatce piersiowej, w okolicach szyi i głowy, które spowodowane były najprawdopodobniej narzędziem ostrym, N P. Nożem. Opisuje prokurator. Na miejscu zdarzenia wczoraj przeprowadzono oględziny. Zabezpieczono wiele dowodów, w tym najprawdopodobniej narzędzie zbrodni. W domu ujawniono zwłoki dwudziestojednoletniego mężczyzny, syna właścicielki, który dokonał samopowieszenia. Słyszymy. Z naszych ustaleń wynika, że zdarzenie ujawnił wnuczek pięćdziesięciosześcioletniej kobiety.
Czynności, które wykonujemy, zmierzają do ustalenia przebiegu zdarzenia. Obecnie ciężko jest z uwagi na etap postępowania ustalić, co w Lutomii się wydarzyło. Dodaje. Niewątpliwie zdarzenie to zakwalifikowaliśmy jako zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem, ponieważ ilość ran ujawnionych na ciele tych kobiet, sposób ich zadania wskazuje właśnie na takie szczególne okrucieństwo. Nie wykluczamy żadnej wersji. Bierzemy pod uwagę, że mogło dojść do tak zwanego samobójstwa rozszerzonego, ale nie jest to pewna wersja. Nie wykluczamy, że zdarzenie to mogło mieć również inny przebieg, mówi prokurator. Kim jest druga kobieta i co się tam właściwie stało? Po pewnym czasie prokuraturze udało się ustalić tożsamość zamordowanych, udało nam się ustalić personalia kobiety. Jest nią czterdziestojednoletnia mieszkanka województwa dolnośląskiego, konkubina dwudziestojednolatka, z którą mieszkał przed zdarzeniem, mówi Marek Rusin. Według doniesień sąsiadów syn właścicielki domu, Maciej, przemierzał Dolny Śląsk. Tułał się od wielu miesięcy z Legnicy do Lutomii. W pewnym momencie jednak postanowił wrócić do domu, w którym prawdopodobnie nie był mile widziany. W dzień mordu prawdopodobnie między nim, matką i drugą kobietą wynikła awantura. dwudziestojednolatek zdecydował się sięgnąć w złości po nóż i siekierę.